Dzień dobry. Czy kojarzycie ten moment, kiedy upłynęło tak dużo czasu od ostatniej rozmowy z kimś, że aż czuć w powietrzu gęstość niezręczności? Jestem pewna, że wiecie, co to za uczucie. A może powstała już jakaś naukowa nazwa na ten stan? Jeżeli tak, poproszę o znak sygnał. A dziś? Dziś jestem totalnie w epicentrum tego stanu i z radością poopowiadam o relacjach i o moim trudzie ich utrzymania, czyli o tym, jak zostałam ghosterem. Zapraszam. Nagranie dzisiejszego odcinka jest taką kwintesencją tego stanu. Pozwolę sobie zacząć od małych technikaliów, bo z tego łatwiej będzie przejść na czynnik ludzki. Ostatni czas jakby był taki, jaki był. Intensywny. Ja czułam się przepalona i musiałam rozważnie dawkować energię na poszczególne aspekty życia. W tej fali życiowego mech mocno padło na ograniczenie nagrywania i na relacje. Nie wiecie, ale staram się być bardzo zorganizowaną, jednoosobową działalnością twórczą. Mam rozpisane tematy do czerwca, zaplanowane pomysły na pomysły i rozpisane plany ich realizowania na kolejne 4 kwartały. I nie zaskoczę Was, jak w słabszym momencie przyszła chwila zwątpienia i mnie przymroziło. No bo nie będę robić wcale, jak nie wiem, czy wyjdzie ok, prawda? I teraz uwaga, wprowadzam do tej historii bardzo nieregularną linię czasową, więc mam nadzieję, że będziecie ze mną w tej podróży. Od stycznia jestem w nowej pracy. No nawet takiej, za którą trochę szaleję, bo odpowiada na wszystkie moje aktualne potrzeby. To rodzaj pracy, która nikogo nie interesuje, a jest potrzebna. Do tego codziennie robię coś innego, codziennie się czegoś nowego uczę, a do tego jestem bardzo zadowolona ze środowiska, w którym jestem. I tak chodzę codziennie do pracy i mi to super odpowiada, bo w tym czasie odpoczywam od obowiązków związanych z nowym członkiem rodziny. Mamy szczeniaka. I korzystając z mocy nadanej mi przez zamiłowanie do symboli, chcę zrobić krótki memoriał dla Belli, bo dziś mija 365 dzień bez niej. Kocham ją niezmiennie tak samo, tęsknię tak samo i mierzenie się ze stratą kogoś, kogo się kocha, jest do dupy. A wpadła mi gdzieś ostatnio taka mądrość z internetu, że żałoba jest tak bolesna, bo to my mamy w sobie mnóstwo tej miłości, z którą nie wiemy, co zrobić, do przelania. I gdy nagle brakuje tego stałego odbiorcy, no to te wszystkie emocje się w nas korkują i gniją w pewnym <laughs> momencie. No i jak zwykle nie wiadomo, jak się z takim nadmiarem wyregulować. Myślę, że takie same rzeczy się dzieją przy rozstaniu. Ale wracając, potrzebuję wrócić na wątek o pracy, ponieważ jednym z moich obowiązków są wyjazdy służbowe. I tak spędziłam pierwszy tydzień lutego w Berlinie. Byłam na targach, gdzie miałam okazję poznać mnóstwo ludzi. I uwaga, wchodzimy w główny plot twist tej historii. Po pierwsze, byłam zaskoczona tym, że czułam się dobrze w tym poznawaniu nowych osób.
Po drugie, wiem, że musiałam być w dopaminowym haju i w tamtym momencie byłam zaangażowana na 1 000 000% w każdą z tych rozmów, którą przeprowadziłam, ale dziś? No właśnie. Pamiętacie to uczucie, które opisałam na wstępie? Powrót z targów obkupiłam tygodniowym zwolnieniem. Byłam tak rozlana, że nie miałam siły ani ochoty patrzeć w telefon. A tam wiadomości zaczęły się po prostu kolekcjonować. No bo nowo poznane osoby przecież nie mają świadomości, że jestem średnim użytkownikiem social mediów, że mam powyłączane powiadomienia, a moim głównym kanałem komunikacji są po prostu SMS-y. Więc wiecie, kim się stałam? Ghosterem. Czy zrobiłam to celowo? No nie. Czuję, że naturalne przebywanie w środowisku komunikacji instant nakłada nam jakiś rodzaj obowiązku werowania przy tych komunikatorach. A ja wiele lat pracowałam nad tym, by się z tego wymiksować. I część osób to rozumie, a część osób straciłam. No oczywiście, że nie chcę być ghosterem, zamierzam odpowiedzieć na te wiadomości, ale jest mi super głupio, że minęło tyle czasu. Jest mi też głupio przed samą sobą, bo wybija ze mnie ten people pleaser i wiem, że odpowiadam zwykle dlatego, bo nie chcę, by komuś było przykro. Tak, ja wiem, że to o granicach. Zatem, moi drodzy, opowiadam Wam sytuację zgoła normalnie, ale takie, z którymi mierzę się na nowo z ogarniętą w głowie sytuacją. Kiedyś zapewne pozwoliłabym sobie na full ghosting, no bo wstyd mi nie pozwolił po prostu przeprosić. A dziś? Dziś nadal czuję wstyd, ale przeproszę mimo to. I wiecie co? To nie tyczy tylko nowo poznanych osób. One mogą sobie pomyśleć, że jestem zjebana i świat będzie płynąć dalej. Ale co w momencie, gdy w podobny szablon wpadają nasi najbliżsi? Początek roku odbił się rykoszetem po moich super najbliższych osobach, mojej siostrze i mojej przyjaciółce. Obie mnie wypunktowały ostatnio, że nie rozmawiałyśmy ponad 3 tygodnie. Jest mi przykro, że zadaję im ból, ale wiedząc, że mnie teraz słuchacie, to, że się do was nie odzywam, nie oznacza, że coś złego się dzieje. Nie wiem, jak inni ADHD-rzy, ale ja nie czuję czasu w relacji. Wiecie, co mam na myśli, prawda? Że może minąć x czasu i wchodzimy w pełnym zaangażowaniem w rozmowę, pamiętamy wszystkie detale, wchodząc w aktualne tu i teraz, zapominamy, że jakiś czas upłynął. Wiecie, co usłyszałam w młodszych etapach swojego życia w takim momencie? A dlaczego ty się zachowujesz, jakby nic się nie stało? No i w moim mózgu był zgrzyt, error, nie wiem, I forgot. I na przykład przez takie coś straciłam jedną przyjaciółkę. Ona mnie potrzebowała aktywnie, a ja wpadałam w moje relacyjne gapy egzystencji, no i postanowiła, że nie chce tego znosić, a ja musiałam to uszanować. Ale chciałabym wam pokazać zalety takiej mechaniki głowy. Osoby, które kiedykolwiek wyrządziły wam jakąś krzywdę, szybko wpadają, przynajmniej u mnie, w to szare miejsce, gdzie w animacji Pixara w głowie się nie mieści, wyparowują wszelkie wspomnienia. No i moi drodzy, kończę dziś ten odcinek z lekkością, ponieważ przebijam się przez blokadę. Dawno nie nagrywałam, obiecałam nowy format, ale on mi się jednak nie podoba, więc zamilknę. Dziękuję, że spędziliście tych parę minut ze mną i wiedzcie, że totalnie was rozumiem, kiedy nie ma się siły z kimś rozmawiać.
Jeżeli są tu osoby urodzone na przełomie lat 80., 90., przypomnijcie sobie te momenty wolności, gdy wystarczyło się zmobilizować na paręnaście minut rozmowy telefonicznej. A co jakby właśnie samodzielnie zadbać o taką higienę komunikacyjną? Tak zostawiam do przemyślenia. Dziękuję Wam za dziś, trzymajcie się i do usłyszenia za 2 tygodnie. Hej!